Dobra, zobaczymy tu Bonkola.
Czekaj, co to jest? PRL Studio. Klip promocyjny Quo Vadis, Miecz Miłości.
Ja widzowie, ja to skipnąłem, ale widziałem tu Bonkola, to jest niesamowite.
Akcja Quo Vadis rozgrywa się w roku 63 w Rzymie, za panowania cesarza Nerona.
Słuchajcie, w dużym skrócie
W filmie głosu użyczyli Małgorzata Kożuchowska, Michał Milowicz, Michał Koterski, Jarosław Boberek. Co to jest za gówno?
20 października w kinach w Polsce, nie wiem, jest tu chyba jest nawet jakieś dofinansowanie, ale nie jestem pewny, nie sprawdziłem tego. Będzie animowany na Unrealu 5 film Quo Vadis dla polskiej młodzieży, żebyśmy mogli przepiękną polską lekturę, słuchajcie, przyswoić jeszcze raz, ale tym razem za pomocą animacji komputerowej. Widzicie, że użyczają tutaj głosu polscy aktorzy bardzo znani. Milowicz, Koterski, Boberek, Kożuchowska, ale zostało to zoutsourcowane w Indiach. I teraz, widzowie, zobaczcie, jak wygląda ta animacja.
No, pokaż.
To jest Unreal 5, przypominam. Wy to widzieliście?
Co to?
To nie jest żart.
Wielki Cezarze! W Rzymie jest pożar! Całe miasto płonie!
Tak! To jest prawdziwa sztuka!
Ale brzydka animacja, ja p***.
Jak oni gadają, tak ustami ruszają, w ogóle żadnego lipsynka nie ma, nie?
Jakie to jest brzydkie. Jaki lip sync.
Rzym szybko sprowadzi cię na ziemię, chyba.
Przecież to ma vibe normalnie, jestem uczniem Jezusa, nie?
Świetne cienie to ma, nie?
Tych gier sprzed 20 lat.
To ma vibe gier z płatków, nie?
Śpiew jakiejś syreny. Może.
To jest animacja, co mogłaby być dodana do gry polskiej takiej, nie wiem, jakaś polska gra za 20 złotych.
Wiedźmin 3. Jest zadycha obecnie na Steamie.
Spotkałem ją w domu u Plaucjuszów. Poranne promienie przenikały ciało.
Nie, jakby to wyszło z 15-20 lat temu, to byłoby... Nie no, może 15 nie, ale no mówię, 15-10 lat temu, jakby taka animacja wyszła, to by jeszcze ludzie może tobie przymknęli oko.
30 lat temu jakby to wyszło.
Wodzu, Cezar cię pozdrawia.
No ja... No, i to będzie taki film?
Cieszę się, że jesteście.
Ej, jak to brzydko wygląda, nie? I to jest normalny film, co w kinach będzie leciał i
Przepiękna animacja, nie wiem, widzowie. Ej, teraz wyobraźcie sobie, że jest spora szansa, że na to idą wasze pieniądze z podatków.
na to poszło dużo pieniędzy.
O co mnie oskarżają?
Żadnych zarzutów,
Szkoda tych głosów, nie? Profesjonalnych aktorów, bo to fajni aktorzy głosowi i mi podkładają.
Plaucjuszu, ale rozkaz Cezara.
Boski Neron jest ci wdzięczny za udzielenie schronienia córce barbarzyńskiego króla Ligi. Ale ta
Czajcie to, robicie polski film dla Polaków z polskim dubbingiem i nawet się usta nie zgadzają w tych animacjach. One są po prostu te animacje rzucone tak, że pierw ktoś powiedział, dobra, tutaj teraz będzie zdanie i w tym zdaniu będzie 20 słów.
No jest co.
Zrób mniej więcej taką na kilkanaście sekund animację ust. E, o, e, o, e, o, e, o, e, o. I dołożyli do tego dubbing.
No, tak było.
zakładniczka należy do dworu.
Fajny ten impact hit, nie?
Przeklinam chwilę, gdy wstąpiłeś pod mój dach.
Plaucjuszu,
Kurwa, lepszą pracę kamery to już chyba na podrywaczach, kurwa, mają, nie?
co ty mówisz? Znamy się. Jestem twoim przyjacielem.
Przyjacielem? Raczej złodziejem!
Patrzcie, to mi się tak kojarzy.
No, bez kitu mam taki vibe. Ja próbowałem przejść to bycie uczniem Jezusa kiedyś, ale się nie da.
Ale to przynajmniej gierka. Ej, on chyba się lepiej rusza.
Ta gra jest zbagowana, tego się nie da przejść.
Te niektóre animacje chyba są nawet lepsze, tak mi się wydaje.
Zasadniczo.
Nie no, niesamowite.
Ukradłeś moją córkę!
O, Bonkol już tutaj hejtuje w internecie, patrzcie. <clears throat> Hejt, proszę bardzo, rozprzestrzeniany.
Komentuję im.
Narzekała na nieszczęśliwą miłość. Dałem jej dwa listki z wieńca Wenus. Jesteś magiem?
Cóż, raczej filozofem. Czy nie słyszałeś o
Ta, to jest magister mówi, nie?
Moja służba wyda ci nowy płaszcz.
Ale coś jest z tą animacją nie tak.
Też masz coś z filozofa,
Ona jest jakaś zbugowana, zblurowana, spowolniona. Ile tu jest FPS-ów?
Poprosimy równych i równiejszych, aby udali się na Palatyn.
Ale to jest kurwa sztuczne.
Ja nie wiem.
Żeby Cezar nie umarł z nudów w towarzystwie Tigelinusa.
Nie wiem, czemu tu kurwa cienia
Tak się...
Pozwólcie mi jechać z moją panią do domu
nie ma nigdzie.
Ale te kolory jakieś są takie kurwa, no zobaczcie tą paletę kolorów.
Cezara.
To jest tak prześwietlone.
Mi jechać z moją panią do domu Cezara.
Pilnuj Ligii.
Ciekawe, ile milionów złotych na to poszło, nie?
Wyślę wiadomość do Akty. Ona wciąż ma wpływ na Cezara.
Z piątka, z dyszka, myślicie, została w to wpierdolona?
Ona ma wpływ na Cezara.
Szykuj się. Cezar.
Ja pier... Kurwa! Nie, ja wam powiem, to Tekken 1, Nina. To jest kurwa to. Nina Williams, moi drodzy. Nie? To jest to. Tylko że to w 94 zrobili.
Cezar czeka.
Quo Vadis.
Ja to pieniądze poszły z naszych podatków na to.
Ministerstwo Edukacji Narodowej. Tak, widzowie, z waszych podatków na to poszło. Dobra, czyli finalnie to jednak jest z waszych podatków.
O Boże. To jest finansowane z Ministerstwa Edukacji, z Ministerstwa Kultury i Ministerstwo Informacji i...
Ja pierdolę, jak dobrze, że nie płacę podatków, kurwa, w Polsce.
Nie wiem, co to jest broadcasting, ale to jest jakieś greckie, tak? Information and Broadcasting. Co to jest za język? Zobacz nazwiska. Powieść oryginalna Henryk Sienkiewicz Quo Vadis. Reżyseria Anira Wojan i Roy Sukanhan. Ej, zaraz, to nie są rzymskie nazwiska? To są Polacy? To są hinduskie? Hebrajskie, izraelskie. Oliwia Szanajca-Kosakowska. Muzyka Fabien Curtis.
Kurwa, tak, jak to jest z podatków, to tu musi być udzielona informacja, słuchajcie, ile poszło siana na to?
Piosenki Afura, Tomasz, Pektus, Sobota. Co? Aha, Sobota, <laughs> raper. Dariusz Malejonek oraz Marcin Pospieszalski, producenci. Ale kto jest producentem animacji? Kto to jest? Sourav Mondal. Hansa Dangaig Mondal. Kurwa, komu oni to zlecili? Hinduskie studio animacji rewolucjonizuje branżę, wdrażając innowacyjne oprogramowanie Unreal Engine.
Rewolucja, widzowie, prawdziwa.
Oni to na Unreal Engine kurwa zrobili.
Czajcie, że ktoś wydaje pieniądze z podatków na coś takiego? No to idzie pewnie kilka, jak nie kilkanaście milionów, jak nie kurwa kilkadziesiąt. I serio myślą, że doprowadzają do jakiejś pierdolonej rewolucji, że ta animacja to jest jakieś złoto totalne?
Technologia ta pierwotnie zaprojektowana z myślą o grach komputerowych. Zapewnia zaawansowane możliwości narracyjne, ulepszając efekty wizualne, animacje postaci, środowiska wirtualne. Robisz, chłopie, na Unrealu grę. Jezu, co ja gadam? Animacje i wygląda jak... Ale na którym Unrealu? Dwójce czy jedynce? Bo może im trzeba było powiedzieć, żeby ściągnęli najnowszy silnik. Unreal. Nie no, kurwa, widzowie, pokaż mnie to, ja muszę to przeczytać. Jak się pierze pieniądze? A może w tym kraju trzeba po prostu, kurwa, wymyślić sposób na wyciągnięcie dofinansowania
No przecież ile milionów ten Inkwizytor dostał? Inkwizytor był na jakiejś unijnej liście, gdzie tam było 20 milionów dotacji za innowacyjny system wyborów w grze.
i na tym żyć. To jest, kurwa, tak na pewno ludzie żyją niektórzy i robią giga pieniądze.
To nie było 4 miliony, ale euro czy złotych?
Italiano!
Comandi. E adesso che Roma finalmente arde, posso concludere la mia poesia.
Na złotówki.
Molto presto Roma ti riporterà con i piedi per terra, a meno che tu non sia sotto l'incantesimo
Ja się marnuję w streamowaniu, widzę, to trzeba takie rzeczy zakładać.
Nie, to nic nie uratuje.
Of some young mermaid.
Ja
Speak up, boy.
Nie, no to jest tak złe. Pokaż, co to jest.
Kurwa, ten font nawet jak jest ohydny.
Producenci i twórcy. Gdzie tu są pieniądze, moi drodzy? Gdzie? Ja zadzwonię tam, może się zapytam. Czekaj, Quo Vadis. A nie ma jakichś spisów z ministerstwa? Poczekaj. Ile poszło na to? Ministerstwo Edukacji Narodowej. Spis projektów. Fundacja Kossakowskiego.
O, patrz, jest!
Quo Vadis. Międzyszkolna lekcja filmowa online. Błędy formalne.
O!
To chyba nie to. Nie, bo tutaj nie ma ocena, kwota dofinansowania. Nie, to tutaj nie będzie chyba. Patrzcie, ale Centrum Kultury, nie? No to tu są takie kwoty po 100-200 tysięcy. Stowarzyszenie Dwa Brzegi, Fundacja Biuro Kultury, Stowarzyszenie Nowe Horyzonty, Fundacja Lokal Użytkowy.
Nie, na to to mi się wydaje, poszło w milionach.
<laughs> Co? Fundacja Lokal Użytkowy? Sokołowski Ośrodek Kultury. A, na festiwal jakiś. Fundacja Kamera Dawida. 30 tysięcy. Festiwal Kamera Dawida. Kurwa, widzowie, ej, ale mówię zupełnie szczerze, ja bym zrobił festiwal Dawidka i to byłby festiwal gier i kultury. Zebrałbym dofinansowanie na organizację tego w jakiejś hali, wynajął ją i żeby było na atrakcję. I ja bym zrobił festiwal i będzie tak. Będą gry, zabawy, rozmowy z twórcami, kulturalnie, rozrywkowo, edukacyjnie, panele zrobimy.
A potem wódkę.
<laughs> Tylko jest chyba jedna rzecz potrzebna do tego, aby dostać takie dofinansowanie. Albo musisz być jakimś instytutem, znaczy instytutem, albo musisz być jakąś taką, ja nie wiem jak to nazwać, ale coś powiązane ogólnie z urzędem, czyli nie wiem, musisz albo w Centrum Kultury, albo być jakimś tam właśnie urzędem, albo musisz mieć tą fundację.
Chyba możemy założyć ludologiczny instytut, nie?
Pokaż. To nie jest to. Rekonstrukcja cyfrowa. Kurwa, to nie to! Rekonstrukcja cyfrowa to jest, wiesz co to jest? Że oni wzięli taśmę VHS, wgrali i zupscalowali do 4K i nałożyli na to filtry i za to 300 tysięcy.
No i 400 koła.
To jest rekonstrukcja. I zrobienie z tego, wiesz, nanośnik cyfrowy wersji.
<laughs> No jest co.
To! Miecz Miłości. Priorytet czwarty. Produkcja filmów animowanych. No ale co to daje? Nic.
Nie ma siana.
Dobra, beka totalna. Nie no, brzydkie to totalnie. Ta, już Eder, ja już całą reakcję zrobiłem. Myśmy to oglądali, komentowali, chłopie. Myśmy nawet szukali, kto to sponsorował, czy sponsorował, ale nie ma chyba jednoznacznie nigdzie napisane, że jest to jednak z naszych podatków, ale widnieją aż 3 logotypy Ministerstwa Edukacji, Ministerstwa Kultury i innych podmiotów, innych rzeczy, które, że tak powiem, w naszym kraju są powołane z naszych podatków, więc kurwa, nie wiem, no mi się słabo zrobiło, jak to widziałem, bo to wygląda tragicznie, moi drodzy.
Na pewno to jest kurwa z podatków. Skąd by wzięli kurwa siano na to? Nie ma tu jakiejś więcej info?
Nie wiem, czy widzieliście, wiecie o czym mówię?
Fajny fest, nie widzowie? Kurwa, przepiękna animacja.